Cześć, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na recenzję mobilnego hotspotu trzy G od D-Linka. Jest to model D W R osiemset trzydzieści. Zapraszam na film. D-Link D W R osiemset trzydzieści to niewielkich rozmiarów mobilny router trzy G, hotspot Wi-Fi, który został wykonany w całości z tworzywa sztucznego, z plastiku. Na przedniej części urządzenia mamy logo, w dolnej jego części D-Link, powyżej mamy wyświetlacz informujący nas o parametrach urządzenia. Wszystko tutaj zostało ozdobione błyszczącym, bezbarwnym plastikiem, pod którym kryje się czarna faktura. W dolnej części mamy taki fajny designerski czerwony pasek, również to jest plastik, aczkolwiek jest on stylizowany na szczotkowane aluminium, jak również tył tego urządzenia. Tył również jest plastikowy, stylizowany na szczotkowane aluminium z logo producenta. Jak zobaczycie, jak zauważyliście, na tylnej części mamy naklejkę z kodami, tak? W momencie zakupu dostajemy taki hotspot właśnie z taką informacją naklejoną na tylnej jego części S S I D, czyli identyfikator sieci Wi-Fi oraz hasło. Oczywiście te parametry możemy później zmienić. Wszystko jest tutaj ofoliowane, żeby nam się po prostu nie rysowało. Z lewej strony urządzenia mamy dwa przyciski. Pierwszy przycisk służy do odblokowywania i uruchamiania urządzenia. Drugi przycisk służy do szybkiego komunikowania się z urządzeniami, tak zwany przycisk W P S. Z prawej strony mamy natomiast slot kart microSD, dzięki czemu nie musimy zdejmować baterii, nie musimy jej wyjmować, żeby grzebać tam gdzieś za naszą kartą. Tutaj mamy bardzo prosty, szybki sposób montażu takiej karty, dzięki czemu ten router może służyć jako również czytnik kart pamięci. W dolnej części mamy gniazdo mikro, mikro U S B służące do ładowania tego routera, ładowania baterii lub też do korzystania z tego routera jako modemu za pomocą kabla podłączonego do naszego komputera. W górnej części nie mamy nic, jest górna część zdobiona na błyszczący plastik. Tak się wizualnie, słuchajcie, prezentuje ten router. Jest niewielkich rozmiarów. Design bardzo fajny, przyciąga oko, czarny kolor z tym czerwonym świetnie się tutaj komponuje. Jeśli chodzi o wymiary dokładne wartości, to szerokość tego urządzenia to zaledwie pięć centymetrów, natomiast wysokość to dziesięć centymetrów i głębokość tutaj mamy zaledwie, zaledwie półtorej centymetra. Także wspominając o rozmiarach tego urządzenia, chciałoby się stwierdzić, że jest to jedno z najmniejszych urządzeń tego typu na rynku. Jest ono bardzo poręczne, łatwo je schować w kieszeni, w plecaku czy też w innej torbie. Nie będzie nam w zupełności przeszkadzać. Możemy sobie włożyć to do jakiegoś plecaka, jakiejś torby i bez problemu korzystać z naszego internetu. I zobaczmy sobie teraz, jak wygląda montaż takiej karty SIM w tym modemie. Zdejmujemy tylną klapkę, pod którą mamy oryginalną baterię D-Linka. Bateria ma trzy i siedem wolta, dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt miliamperogodzin, tak? Czyli tutaj pełne naładowanie w zupełności wystarczy nam na kilkanaście czy na kilkadziesiąt godzin pracy. Tak wygląda w środku po zdjęciu baterii urządzenie. Mamy slot na karty SIM, gniazdo karty SIM. Jest ono w formacie, w formacie mini SIM, czyli tak zwanym popularnym, zwykłym formacie SIM. Tutaj mamy tabliczkę, tabliczkę informacyjną o adresie M A C, numerze seryjnym i numerze e-mail. Ponadto możemy tutaj dostrzec jeszcze gniazdo do wyprowadzenia zewnętrznej anteny, dzięki czemu nasz zasięg możemy w łatwy sposób powiększyć. I wkładamy sobie kartę SIM. Ja tutaj dla przykładu użyję karty Aero. Po włożeniu baterię również wkładamy i zamykamy. I to wszystko, słuchajcie, taki banalny, prosty montaż. I tutaj uruchamiamy urządzenie, o czym nas poinformuje komunikat na wyświetlaczu. D-Link Welcome, tak, czyli interfejs w języku angielskim, aczkolwiek jest tutaj on w żaden sposób nieproblematyczny, gdyż tutaj mamy wyświetlane jedynie informacje o parametrach połączenia, także tutaj nic nie potrzebujemy konfigurować. Wszystko konfigurujemy za pomocą strony konfiguracyjnej, do której za chwilę przejdziemy. No i takie na szybkości takie podstawowe informacje to zasięg naszej sieci, nazwa tej sieci, in-, informacja o technologii transmisji, Zasięg Wi-Fi, tak, informacja o tym, że Wi-Fi zostało uruchomione, stan baterii oraz tryb połączenia automatyczny bądź manualny. W tym momencie jest automatyczny, informuje nas o tym ikonka yy, litery A.
Z Wi-Fi łączymy się w bardzo prosty sposób. Wyszukujemy w naszym systemie sieci, dostępnej sieci Wi-Fi, wybieramy naszego D-Linka, akurat tutaj w moim przypadku jest on tak oznaczony. Łączymy się i po kliknięciu połącz będzie komunikat o, wpi-, w-, o wpisanie hasła, tak, które tutaj jest naklejone na tyle urządzenia. Wpisujemy hasło i mamy, mamy informację o tym, że połączono, tak. Mamy ikonkę tutaj z sygnałem, z ilość kresek odpowiada jakości sygnału, tak. Odpalamy sobie przeglądarkę, wpisujemy I P strony konfiguracyjnej, jest to sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero jeden, tak jest domyślne. Przechodzimy do strony konfiguracyjnej, wpisujemy admin bez hasła, klikamy login i tutaj mamy ten panel administracyjny naszej sieci. Mamy informację o zasięgu sieci, o tym, że karta SIM została włożona, technologia G S M, status łączenie, informacje o pamięci tego urządzenia, o wykorzystywanej pamięci, o wykorzystywanym procesorze, informacje o sieci LAN. Tutaj mamy również kreator, w łatwy sposób możemy sobie dostosować urządzenie do naszych potrzeb. Zakładka internet odpowiada sieci, sieci, z której mamy kartę SIM, network, czyli sieć wewnętrzna, gdzie konfigurujemy sobie Wi-Fi, D H C P, S M S, tutaj możemy w tej zakładce od-, odbierać bądź wysyłać S M S-y, które przychodzą na naszą kartę Wi-Fi. Zakładka odpowiada za, jak wiadomo, za sieć bezprzewodową, security, ochrona, tak, czyli tutaj możemy sobie skonfigurować swój firewall i application, czyli tutaj zakładka, która odpowiada za urządzenie, tak, za ustawienie hasła do urządzenia, za, za upgrade firmware'u. Tutaj jeśli chodzi o język tej strony, mamy dostępny angielski, włoski, francuski, niemiecki i hiszpański. Nie mamy niestety polskiego, aczkolwiek powinniśmy sobie, powinniśmy sobie z konfiguracją poradzić, gdyż nie sprawia to większego problemu. Omawiając urządzenie pod kątem takim bardziej teoretycznym, posłużę się stroną producenta. Przejdziemy na specyfikację, specyfikacja techniczna, tak? Częstotliwości, na którym, na których pracuje urządzenie, to G S M, G P R S, Edge, osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset megaherców. Częstotliwość U M T S, H S D P A, H S U P A dziewięćset na dwieście megaherca. Przepustowość, pobieranie do czterystu dwóch megabitów na sekundę w trybie D C H S P A plus, wysłanie do jedenastu megabitów na sekundę. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to mamy szyfrowanie W P A dwa P S K, auto W P A dwa, W P A P S K, przepraszam, oraz W E P sześćdziesięcioczterobitowe, już dość stare szyfrowanie oraz przycisk W P S na obudowie, o którym wspominałem wcześniej. Wbudowana zapora sieciowa oraz N A T to też bardzo fajna opcja do konfiguracji. U P N P również zostało tutaj zastosowane. Interfejsy osiemset dwa jedenaście N, bezprzewodowa LAN, kompatybilny również z osiemset dwa jedenaście B i G. Slot na kartę U SIM sześciopinową oraz slot na kartę microSD, który wspominałem, że został bardzo świetnie w fajnym miejscu umiejscowiony. Slot na kartę microSD już wspomniałem, port micro U S B, który również służy do ładowania urządzenia, jak i do korzystania z niego jako modem. Anteny, wbudowana antena trzy G, wbudowana antena Wi-Fi. Wyświetlacz informuje nas o rodzaju sieci, o typie połączenia, tak, o sile sygnału, statusu roamingu, statusu połączenia internetowego, o operatorze, statusie baterii, statusie zabezpieczenia oraz Wi-Fi oraz o, o ilości klientów Wi-Fi. dziewięćdziesiąt gram wagi i temperatura pracy. Możemy nawet, słuchajcie, w dość tropikalnych warunkach bez problemu używać tego urządzenia. Jeśli chodzi o właśnie taką teoretyczną część tego, tego produktu, skieruję Was tutaj na stronę D-Linka.
Podsumowując, D-Link D W R osiemset trzydzieści, mobilny hotspot trzy G Wi-Fi, jest to urządzenie skierowane dla osób, które są mobilne, które potrzebują internetu w każdym miejscu, w którym aktualnie są. Jest to urządzenie pracujące na kartach SIM, czyli na in-, korzystające z internetu mobilnego, który jest w tym momencie dosyć popularny z, ze względu chociażby na darmowy internet Aero. Jest to urządzenie również skierowane dla podróżników. Jeśli jeździcie gdzieś na wakacje, jeśli wyjeżdżacie w jakąś trasę, możecie to urządzenie sobie schować do torby, do plecaka i korzystać czy to w samochodzie, czy to gdzieś w hotelu, gdzie nie macie połączenia z internetem, bez problemu korzystać z sieci za pośrednictwem tego maleńkiego routerka.
Jeśli chodzi o wygląd tego urządzenia, jak omawiałem na początku, on przyciąga bardzo, bardzo fajnie przyciąga wzrok. Jest wykonany z dosyć dobrych materiałów, także tutaj jeśli chodzi o eksploatację, nie powinien tutaj przynosić żadnych problemów. Natomiast pod kątem technicznym, jak widzieliście, bez problemu można połączyć się tutaj ze stroną konfiguracyjną tego routera, aktywować sobie swoje połączenie z internetem, edytować A P N, czy też nazwę użytkownika. Możemy sobie tutaj wszystko skonfigurować w bardzo prosty sposób. Minus jeden, że nie ma języka polskiego, tak, przy konfiguracji, aczkolwiek myślę, że osoby, które takie, takimi rzeczami się zajmują, jakieś tam podstawy angielskiego znają. Mieliście kiedyś okazję widzieć na moim kanale podobne urządzenie innego producenta. Ten D-Link jest takim samym praktycznie urządzeniem mobilnym, dzięki któremu możemy mieć nasz internet w każdym miejscu, w którym tylko jesteśmy, gdzie pozwala zasięg, zasięg karty SIM. Jeśli macie jakieś pytania do, dotyczące tego produktu, zapraszam Was do komentowania poniżej, pod filmem. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania profilu na Facebooku. Zapraszam Was również na stronę D-Linka. Na koniec, podsumowując, to urządzenie na pięć punktów dostaje ode mnie cztery i pół. Jest świetnym produktem dla osób właśnie podróżujących, dla osób, które chcą mieć internet zawsze przy sobie. To wszystko w tym filmie. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do innych filmów. Ode mnie to wszystko. Do następnego razu. Cześć!